Witam wszystkich na moim kanale. 15:20, godzina 10. Co ja gadam? Zmęczenie. 15:30. Poniedziałek. Wczoraj nic nie nagrywałem, bo musiałem odespać, musiałem rano wstać. Byliśmy jednak na tych Skierniewicach. Co chciałem powiedzieć? A kolego, jak mnie oglądasz i na te Budapeszty, co cię brałem po 5 zł na puszczenie, szału nie pokazały. Jeden po puszczeniu spadł od razu w zaciąg od znajomego, drugi gdzieś na dachu spadł i nie pokazały, nie popatrzyliśmy co i jak na nie, żeby pobujali sąsiedzi. Także co chciałem wam jeszcze powiedzieć, Skierniewice, no duże, rynek, nakupiliśmy coś, ja kupiłem 2, 4, 6 sztuk. Później wam na końcu dogram. Co tam jeszcze kupiliśmy? Kolega kupił ponad 30 sztuk jasnych samych. Także no naprawdę zakup duży. Jeden kolega tylko z czterech nas nie kupił. Także tylko jemu coś tam nic nie pasowało. Nie mógł znaleźć jasnego wylota, bo też widziałem, że tam wszyscy za tym gołębiem przyjechali, szukali jasnych na bardzo dużo. Budapesztów mało, ciemnych mało, dużo jasnych, takich wystawowych, także coś tam kupiliśmy, zobaczyliśmy ryneczek odhaczony, także będziemy dalej gdzieś jeszcze jechać w przyszłości, na ten moment nigdzie nie będziemy wyjeżdżać, później wam pokażę co i jak, jakie sztuki jesteśmy u gołąbków. Zobaczcie, gołąbki, o, czekają, żeby je otworzyć. <laughs> Także zaraz otwieramy wrota. Poczekajcie, tutaj trzeba to włożyć. Dobra. Niech lecą. A! Poczekajcie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Poszły. Poszły konie po betonie. <laughs> Same, siebie. <laughs> Także co wam tu powiedzieć, zobaczcie, skrupek dużo. To mamy 2, 4, 6, 8, no ponad 10 młodziaków jest. Tam widzę, że znowu coś się wykluło. Zaraz zobaczymy. O, następne widzę się wykluły. Także zaraz trzeba obrączkować.
Także wszystko fajnie. Suchutko. Pićku mają. Niech sobie polatają. Gdzie są? Tam są. Se śmigają fajnie. I tak to wygląda, proszę ja was. Skierniewice odhaczone. I teraz będziemy gdzieś dalej chcieli jechać, ale to w przyszłości, no nie. Ale chyba tam też ryneczku nie ma na tych Skierniewicach. Też jest chyba zamknięty, bo cały ten, tam gdzie zawsze stali, wiecie, pod tą wiatą, nie? Tam nikogo nie było. Wszyscy stali na ulicy, po bokach. Więc chyba tam też jest zamknięty. Wszyscy tylko tak obok właśnie, nie? No jasnych to jest naprawdę dużo, nie? Dużo jasnych, no dużo jest tego Radomia tam, widziałem. Tych mniejszych łódzkich takich nie ma. Także takich tych radomiaków to jest sporo. Gołębie śmigają. Dobra. To też trzeba otworzyć, bo też już czekają. Hasiory czekają już. Czekajcie, opa. Opa, dobra, otwarte. To też niech lecą. Tu mają, tu mają, tu mają. Budapeszty jajka zniesły. Także tutaj patrzę, że też muszę jedną samiczkę jeszcze ciemną przynieść. Bo też nie wszystkie samce są w parach, nie? Dwóch, jednej samiczki nie ma, bo brakuje, bo tamta z tą czapoczką, to tam coś im podłożę. Kolory nie mogę jeszcze jajek znieść. Czerwone no też tak skaczą po tych półkach. Raz tu, raz tam. Także zobaczymy. I co tu jeszcze? Pod szósteczką wam pokażę później, jak to wyjdzie. Na razie to nic nie będę zapeszał. Ale tam co się wylęgło, to zobaczycie, nie? Wczoraj znajomy był, to ja nie wierzyłem i on tak samo to tam wyszło, nie? No i chłop w szoku normalnie. Śmigają tam. Asiory. <laughs> O. Kolorka. Ciemne. Pokażę wam te ciemniaczki jeszcze jedne. Tam to są. Zaraz pójdę tam te Budapeszty zabrączkować. O! I jeden zdech. Także niestety i został pewnie ten nierówny. Tak. Dobra. Tu coś jest.
I tutaj jakieś są jeszcze, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Też chyba bez kantów będą. Małolaty. Także niestety jednego mniej. I tu się szymelki wlęgły, także. Także tam, tamte tu. Psst. Ale zobaczcie, co jeszcze sobie kupiłem. <laughs> Zobaczcie, jaka wicha. 6 metrów. 6 metrów, 4 dyszki, proszę was. Młodziak się zerwał. 6 metrów, 4 dyszki. Ale będzie młody chodził o kolorka tak samo. Dobra. O, małolat jak chodzi już w górze. Ta ciemna jeszcze, żeby właśnie... Co tam klepie? A, ten molot. Ta, żeby jeszcze się wrobiła, ale ona się wrobi. Kolory też, o. Samczyk, powiem wam szczerze, w Nasiecku od starszego pana kupiony, ale on kolorek, o, lata w gołębiach. Także coś z niego będzie. Elegancko. Elegancko, elegancko, elegancko. Podnoszę się. Ciekawe, czy się złapią z tymi. O, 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 trypelek, o, o, o. Kolorka tak samo. Dobra. Tamte tam, to te tu. I niech śmigają. Tamte zanim usiądą, to też się zejdzie. O, kolorka złapie się. O, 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 o. Ale już wie, o co chodzi, bo wcześniej to bała się dachu usiąść, nie? A ten młodziak nie wiem, gdzie jest. Tamte są najlepsze. Przypinają tylko. <laughs> To są gołębie. Do bujania. Dobra. 9 minut, idziemy wam pokazać, co nabyłem, nie? Czekajcie.
Klatki odstawimy. I zobaczcie, co my to mamy. Mamy tak. Samczyka dostałem od kolegi Jasnego, także Jasny znowu na rejonie. Tą jasną kupiłem. Kupiłem parę Budapesztów. Widynka dla kolegi samczyka. I dereśkę, nie? Też kupiłem samiczkę dla niego. Ale u niego chyba się okazało, że dereczka to jednak będzie samica, nie samczyk. Także dereczka nie wiem co będzie. Prawdopodobnie będzie u mnie. Także zobaczymy, co będzie dalej. Dostały wszystkie po tabletce, poczekam jak się zachowują. Budapeszty mają być w parze, a jasne będzie trzeba sparzyć. Także tak to wygląda. Jadę zaraz zawieźć te gołąbki do znajomego i zobaczymy, co będzie dalej. Także pokażę wam. I umieszałem karmę dla gołębi wczoraj sobie jeszcze, jak wstałem. Także żółta jest kolorka. A młodziak? Młodziak gdzieś jest, gdzieś z tego, ale to się okaże. Dobra. Także tak to wygląda na ten moment. Kolorki się ganiają. Wszystko fajnie. Polatały. A, jest małolat, czekajcie. Jest, dobra. Także pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia. Hej!